We got your soul. Hunting alone.
Korzystając z okazji, że kamper jest rozkręcony na części pierwsze, bo robimy ostatnie detale w aucie, mogę Wam pokazać, jak wygląda system wodny. Tutaj jest zbiornik Fiammy 70 litrów, który jest zblokowany i się absolutnie nigdzie nie wybiera. Z tej strony mamy wlot świeżej wody z zewnątrz razem z rurką odpowietrzającą, co bardzo przyspiesza tankowanie samochodu. Tutaj jest wyjście świeżej wody do filtra wody. Następnie mamy pompę. Z pompy jest wyjście do zbiornika ciśnienia, tak zwanego akumulatora. I stamtąd będzie już dalej wszystko pociągnięte do ogrzewania wody i wyjścia na krany. Docelowo będzie tutaj jeden kran z ciepłą i zimną wodą, w którym będzie wyjmowana końcówka do prysznica zewnętrznego. Natomiast drugi kran będzie zamocowany w wysuwanej szufladzie i tam będzie umieszczony drugi zlew do mycia naczyń. To tyle. Let me beat ten krzyżakowy.
No i co?
Żeby wiedzieć. O. Będzie. Uwaga, będę teraz mierzył. Gdzieś tak dotąd. Powinno starczyć. Tak myślę, bo tu będzie boiler. Tu sobie wyjdzie. Ciekawe, jak to się będzie wyginać. Dobra, zrobimy taki sam kawałek. Potem będzie dojście, to będzie przecięte. Teraz bierzemy rureczkę, żeby było profesjonalnie, to ją przetnę na równi już. I można. No już. Tadam. Dobra.
Co?
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Czego nie przemyślałeś?
Widzisz?
Jeszcze nie widzę.
Trzeba będzie dziurki zrobić.
<laughs> Jezu!
Tak jak w naszym pierwszym kamperze zdecydowałem się na montaż ogrzewania elektrycznego. Tutaj jest wersja troszeczkę mniejsza, 10-litrowa. Ogrzewanie pobiera około 1500 watów. Grzeje nam wodę do takiego poziomu zbyt gorącego do mycia rąk w jakieś 18 minut.
I jest zaizolowane, co najważniejsze. My używamy tego ogrzewania, włączamy je w zasadzie podczas jazdy, kiedy silnik jest odpalony. Wtedy praktycznie nie mamy poboru mocy, ponieważ alternator nam doładowuje mniej więcej tyle, ile zabiera nam ogrzewanie. No troszeczkę jesteśmy na minusie, ale mówię, podczas jazdy nawet do sklepu te 15 minut woda nam się zagrzeje i mamy przez cały dzień ciepłą wodę w kranie. Można umyć naczynia, można wziąć gorący, taki fajny, przyjemny, gorący prysznic. Nie zabiera ten boiler dużo miejsca i no ja polecam. Polecam, jeśli ktoś ma ładowanie podczas jazdy i co najmniej 200 Ah, chociaż polecam 400 Ah, to można sobie spokojnie używać takiego ogrzewania. Wtedy nie musicie się martwić o zużycie gazu, o montaż trumy gazowej za 8000. Wystarczy po prostu odpalić samochód, przejechać się do sklepu i wasza bateria po prostu nawet nie odczuje tego, że woda została naładowana.
Chcesz coś powiedzieć?
Skręcamy i malujemy szuflady, bo za 2 dni jedziemy do Albanii.
Jej!
No dobra.
Jest szuflada, tylko jeszcze o tym nie wie. Trzeba ją wydobyć. No będzie dużo. To będzie gigantyczna w zasadzie. To nawet nie widać, że to jest takie wielkie.
Nie widać.
Tak naprawdę w następnej wersji to ja bym wolał zrobić taką szeroką. No ale ta półka na buty jest potrzebna, na jakieś tenisówki czy coś. Będą drzwiczki. Dobra, idę zrobić tył. W tej chwili akumulator się już ładuje.
To ile zeszło baterii? Była na 100%?
20, niecałe 5 amperogodzin. A ładuje 7 amperogodzin w tej chwili. W cieniu. To jest ciepło? No to jest idealna. Mi się wydaje, że nawet nie będziemy kręcić tą temperaturą.
No bo żeby nie była też tak gorąca, no. Wow! Dobra, wkładamy. Będziemy mierzyć, ile jest. Niedziela na wsi. 40 stopni w 11 minut.
Przeróbka za przeróbką, powiem to krótko. Dobra, zamknij. No weź tak z trzaskiem zamknij. Zamknął się?
Tak.
I teraz tutaj.
Wiedziałam.
Teczka. Włącz pompę. Też. Także pozdrawiamy z Albanii.
Czy to nie jest najlepszy van świata?